Witam Was, moi drodzy. Moi drodzy, bardzo pożyteczne jest mieć jakiekolwiek postanowienia, ale do tego, by je wypełnić, to trzeba mieć jeszcze bardzo silną wolę. Tak jak na przykład ja, jak pamiętacie, kiedyś postanowiłem sobie, że schudnę. Ale później po jakimś czasie znowu wróciłem do poprzedniej wagi. Na dzień dzisiejszy wiem, że ważę 76 kg, czyli tyle, co przed rozpoczęciem odchudzania. Co za tym idzie, moi drodzy, że muszę ponawiać kolejną próbę odchudzania. Tylko zdaje się, że teraz będę musiał to zrobić trochę inaczej, ale cóż, takie życie. Ale to nie odchudzanie. Moi drodzy, jak już powiedziałem, żeby wypełnić swoje postanowienia, to trzeba mieć naprawdę silną wolę. Trzeba mieć naprawdę silną wolę i trzeba mieć cierpliwość, bo niestety to już nie idzie tak w 5 minut. W zależności od tego, o jakim postanowieniu mówimy, ale każde postanowienie wymaga od nas pewnego rodzaju wysiłku, więc powiedzenie sobie, że coś postanawiamy, to jedno. Gorzej z wykonywaniem prób, żeby to postanowienie weszło w życie. No ale myślę, że każdy z Was ma jakieś postanowienie w nowym roku 2023. To ja się z Wami żegnam. Pa.